Cześć, witajcie, siema, jesteśmy aktualnie z jedną z grup w Predazzo w dolinie Val di Fiemme, czyli właśnie tej zimowej stolicy, jeżeli chodzi o Włochy, jednej z piękniejszych dolin, gdzie znajdują się niesamowite warunki do narciarstwa i my właśnie z tego korzystamy. A w tym filmiku powiem Wam trochę więcej na temat Predazzo, w którym właśnie stacjonujemy, na temat Val di Fiemme, całej doliny, no i o tym, dlaczego warto właśnie tu tutaj przyjechać, no i korzystać z tego zimowego szaleństwa.
Będąc
W Predazzo na pewno warto pospacerować sobie po miasteczku, bo jest to takie typowe, klimatyczne włoskie miasteczko, może nie za duże. Ja w tym momencie znajduję się w samym centrum tego miasta, na rynku, ale przyjemne takie włoskie, wąskie uliczki sprawiają, że naprawdę miło można tutaj ten czas spędzić. Samo Predazzo też daje dużo możliwości, jeżeli chodzi o właśnie takie rekreacyjne spacery, więc na pewno zdecydowanie zachęcam do tego, żeby tutaj trochę pospacerować.
A jeżeli chodzi
Chodzi o Val di Fiemme, o całą tą przepiękną dolinę kojarzoną przede wszystkim właśnie z narciarstwem, to jest ona położona na skamieniałej rafie koralowej, co może się wydawać dosyć mocno kontrowersyjne, ale ponad 250 milionów lat temu te tereny bardziej przypominały raczej tropiki, jakieś ciepłe kraje, niż miejsca, gdzie można było pośmigać na nartach. Teraz się to oczywiście mocno zmieniło, jeżeli chodzi o Predazzo, w którym właśnie my się znajdujemy. Mamy za mną właśnie dokładnie widoczne Muzeum Geologiczne Dolomitów i też tutaj właśnie w fajny sposób jest pokazana cała ta historia, cały ten proces badań, jeżeli chodzi o te góry, te skały. No i tutaj mieszkając na terenie Predazzo tak naprawdę za darmo można wejść i takie muzeum odwiedzić. Będąc tu tylko i wyłącznie przyjazdem, koszt takiego biletu to 5 euro, więc wcale nie tak dużo, naprawdę świetnie przygotowane muzeum pokazujące właśnie całą historię Dolomitów.
Kolejnym na pewno ciekawym aspektem, jeżeli chodzi o samo Predazzo, są punkty widokowe, które tak naprawdę nie są daleko od samego centrum. Tutaj punkt, na którym ja się znajduję, jest około 1,5 kilometra od samego centrum miasteczka, które widać tutaj właśnie u podnóża góry, a z punktu widokowego przepiękne krajobrazy, oczywiście górskie, śnieg na górze. No a na dole, jak widzicie, tego śniegu w ogóle nie ma, pomimo tego, że jesteśmy oczywiście w lutym. Predazzo to też na pewno bardzo dużo różnego rodzaju miejsc, naprawdę w różnych lokalizacjach, jeżeli chodzi właśnie o takie wybiegi ze zwierzętami. No więc też naprawdę na każdym kroku można różnego rodzaju zwierzątka hodowlane sobie spotkać.
Można właśnie idealnie zobaczyć to, jeżeli chodzi o zwierzątka, czyli miasteczko się zaczyna, pensjonaciki, a to takie oto
Ziomeczki zaraz obok. Koniec ciekawostek i informacji na temat samego Predazzo, na temat tego, co mogliście tutaj zobaczyć. Teraz przenosimy się na to, co najważniejsze, czyli oczywiście na narty, więc zobaczcie, co dalej.
Dolina Val di Fiemme to ponad 140 km tras narciarskich, tak naprawdę o różnym poziomie i w okolicach Predazzo trochę tych ośrodków jest. Jeżeli chodzi o takie przemieszczanie się i w ogóle samą orientację w terenie związaną ze szlakami, to mocno ułatwia nam to taka oto mapka, która dostępna jest tak naprawdę na każdym stoku. No i tutaj właśnie możemy zobaczyć ośrodek Latemar, czyli w samym Predazzo. Mamy też miejscowość Cavalese i Alpe Cermis i Alpe Lusia, czyli też bardzo blisko zlokalizowane ośrodki od Predazzo, do których bardzo łatwo można dotrzeć, czy to własnym samochodem, czy to na przykład skibusem, który jeździ z wielu miejscowości położonych właśnie w dolinie. Jeżeli chodzi o kwestię wyciągów, to są różnorodne, tak naprawdę taka gondola, ja teraz aktualnie jadę właśnie gondolą, są jakieś nawet małe wyciągi orczykowe, gdzieś tam na tych takich bocznych, oślych łączkach, no i normalne kanapy. No jak widzicie, tych stoków, różnych możliwości, różnych wyciągów jest tyle, że czasami nawet jedzie się samemu po prostu w gondoli, naprawdę podjeżdża się do bramki, przebija chwilę czekania i od razu ruszamy do góry, więc to też mega ułatwia jeżdżenie, no i też właśnie w takich komfortowych, miłych warunkach, gdzie jest ciepło, gdzie w razie czego nie pada deszcz, śnieg, możemy wjechać na samą górę.
Każdy ze stoków jest świetnie oznakowany. Trasy niebieskie to te najbardziej łatwe, czerwone już bardziej zaawansowane, no i czarna najtrudniejsza. Tak między innymi wyglądają czerwone za mną. Na filmie to na stromiznę może nie wygląda, ale ogólnie jest dosyć stromo. Właśnie. Bym się na stojąco przewalił. Chmurki, chmurki dzisiaj, mała, słaba widoczność, ale jeździ się super. O trasy niebieskie też są bardzo różnorodne, bo i są takie właśnie mniej strome, szerokie, ale też dużo takich właśnie przejazdowych, gdzie można z jednego szlaku przejechać sobie na drugi. Tutaj akurat jadę takim wąskim, niebieskim, który powolutku sobie do samego dołu zjeżdża. Z samej góry o niebieski szlak na Alpe Cermis 10 km, więc to już jest naprawdę jest co robić, jest co jechać. Z takimi fajnymi widoczkami cały czas gdzieś na każdym tak naprawdę kroku można gdzieś zobaczyć jakąś restaurację, one zazwyczaj gdzieś tam przy dolnych stacji wyciągu są, albo właśnie na samych szczytach, także możliwości jest dużo, można coś zjeść, wypić ciepłego, zimnego, usiąść sobie, odpocząć, skorzystać z toalety, czy na przykład na leżaczkach usiąść i po prostu odpoczywać i podziwiać piękną okolicę.
To jest na pewno rewelacyjną kwestią, jeżeli chodzi o samo Predazzo. Tutaj mówiliśmy stricte o nartach, no bo to jest wyjazd, jakby nie patrzeć, narciarski, ale do samego Predazzo też warto przyjechać nie tylko zimą, również latem, bo znajduje się tu naprawdę sporo różnego rodzaju tras trekkingowych, tras, gdzie można bardzo fajnie pobiegać, czy to po płaskim, czy to po górach, gdzieś tam bardziej stromych podbiegach, w różnego rodzaju ścieżki asfaltowe, ścieżki leśne, także naprawdę jest co tutaj robić, czy to biegowo, czy to trekkingowo, czy to jeżdżąc na rowerze, więc samo Predazzo tak naprawdę jest godne polecenia pod kątem aktywnym przez cały Ścieżki, tak jak mówiłem, są bardzo różnorodne, bo tutaj na przykład widzimy piękną asfaltową ścieżkę, gdzie można trochę pospacerować, pojeździć rowerem, czy też fajnie pobiegać, ale też właśnie te szutrowe drogi, leśne dróżki, więc no, możliwości jest masa i tak naprawdę jeżeli chodzi o ścieżki, szlaki dookoła Predazzo, to one są też fajnie oznakowane.
Rok.
W internecie można dużo ciekawostek na temat tych tras znaleźć i tak naprawdę dopasować ją pod siebie. Czy to jedziemy z dziećmi, czy jesteśmy bardziej zaawansowani, jeżeli chodzi o spacerowanie, trasa naprawdę dla każdego się znajdzie, bo trasy są od 4-5 kilometrów do 13, 15, 20 i więcej, więc naprawdę no jest co tu pod tym kątem robić, więc też na pewno do takiego wyjazdu letniego właśnie do Predazzo zachęcamy.
Podsumowując, jeżeli chodzi o Predazzo, to uważam, że to rewelacyjne miejsce na to, żeby pojechać właśnie na snowboard czy na narty, ale tak jak było wcześniej też mówione, i latem na fajne trekkingowe trasy czy rowerowe. Uważam, naprawdę jest to świetnie zlokalizowane miejsca, sama dolina Val di Fiemme, petarda, jeżeli chodzi o jazdę, świetne warunki, przepiękne widoki, bardzo dobrze przystosowane trasy i cała infrastruktura, więc mam nadzieję, że gdzieś tam w tym filmiku w fajny, przyjazny sposób pokazałem to, jak wygląda tutaj pobyt w Predazzo i w samej dolinie Val di Fiemme i naprawdę zdecydowanie zachęcam do tego, żeby w te rejony przyjechać na narty. Zapraszam też do oczywiście wspólnych wyjazdów z nami, ze Smile Travel. Trzymajcie się i do zobaczenia.